Cześć, ja nazywam się Tomek, a to jest ekspresowe podsumowanie tego, co wydarzyło się w ostatnich dniach w legowym świecie. Bez zbędnych wstępów zaczynamy od jednego z piękniejszych zestawów dla dorosłych ostatnich lat, czyli Ikony Hogwartu, edycja kolekcjonerska. Nazwa trochę dziwna, ale cała reszta jest fenomenalna. Mam wrażenie, że tym razem projektanci LEGO weszli na nowy poziom tworzenia zestawów. Dzieje się tu bardzo dużo, mamy sporo smaczków dla fanów filmów o Harrym Potterze, a całość zwieńcza przepiękna sowa Hedwiga, która przynajmniej na zdjęciach wygląda jak żywa. Zestaw liczy trzy tysiące dziesięć elementów i katalogowo jest wyceniany na tysiąc sto złotych. W sprzedaży dostępny będzie od września. Messi odchodzi z Barcelony, ale dla fanów klubu z Katalonii mam pewne pocieszenie. Od października do sprzedaży ma wejść stadion Camp Nou z klocków LEGO. Obiekt ma być sporo większy od stadionu Manchesteru i składać się aż z pięciu tysięcy pięciuset elementów. Cena katalogowa będzie też wyższa, zapewne na poziomie tysiąca pięciuset złotych. Jakiś czas temu podawałem Wam listę zestawów z serii Ideas i Creator Expert, których produkcja prawdopodobnie zakończy się w tym roku. LEGO miesza ostatnio dużo w czasie produkcji zestawów, dlatego listę warto uzupełnić o dwa sety, które są pewnym zaskoczeniem, ale jest duża szansa, że ich już nie zobaczymy. To Piraci z Zatoki Barakud z serii Ideas oraz Lokomotywa Crocodile z Creator Expert. Za to domek na drzewie niemal na pewno zostanie jeszcze rok dłużej. Teraz Bricklink Designer Program i dogrywka pierwszej rundy crowdfundingowej, w której to fani mogli zamawiać cztery zestawy. LEGO po licznych protestach zdecydowało się dołożyć pięć tysięcy sztuk na każdy zestaw. Od trzeciego sierpnia można zatem zamawiać Safe, samoloty i kakapo. Był też kuter rybacki, który zgodnie z oczekiwaniami wyprzedał się jako pierwszy. Pozostałe trzy sety niedługo też zapewne znikną. We wrześniu lub październiku wystartuje druga runda, w której jest jeszcze więcej ciekawych propozycji. Będę Was informował na bieżąco. LEGO testuje nowe kolory w kilku zestawach, w tym w dwóch samochodach. Pierwszy to błękitny Fiat pięćset, który obecnie jest do kupienia w kolorze żółtym, a drugi Ford Raptor, którego sprzedaż ruszy dopiero w październiku. Fani motoryzacji z klocków szczególnie liczą na Raptora w wersji niebieskiej, gdyż właśnie z takim kolorem kojarzy się ten kultowy truck. Obecna wersja pomarańczowa została skrytykowana przez wielu sympatyków tego modelu. Pojawiły się też kalendarze adwentowe. Po Star Wars, o którym już informowałem, mamy kolejną gratkę dla kolekcjonerów minifigurek. Jest Harry Potter, City, Friends, ale najbardziej rozchwytywany powinien być ten sygnowany logiem Marvela. Ewentualną wartość inwestycyjną tego zestawu powinien budować Iron Man w świątecznym swetrze czy Spider-Man w kurtce. Na koniec rzut oka na kolejne zestawy, które przekroczyły dziesięć tysięcy głosów w konkursie Ideas. W ostatnich dniach dołączył Knight Rider, czyli po polsku popularny w latach dziewięćdziesiątych serial Nieustraszony, w którym to David Hasselhoff razem ze swoim mówiącym samochodem stawiali czoła złu tego świata. Zestaw na pewno byłby świetnie przyjęty przez dorosłych fanów LEGO, ale jak to bywa z setami na licencji, szanse na wydanie ma raczej mniejsze niż większe. Dołączyła też propozycja inspirowana filmem z lat siedemdziesiątych Szczęki. Tu chyba jest mniejsze wow. Mamy łajbę o nazwie Orka i monstrualnego rekina, plus głównych bohaterów filmu. Ten rekin jakiś taki jak z Kreator trzy w jednym. Nie przemawia do mnie, choć kuter rybacki to ostatnio gorący towar na rynku.
To tyle na dziś, dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.